Wybory samorządowe już za niecałe 2 miesiące. Do tej pory z terenu naszej gminy zostały zgłoszone 4 komitety. I zapewne każdy z nich zgłosi swoich kandydatów do Rady Gminy. A także kandydata na wójta. Prawdopodobnie będą to Wojciech Nabożny, Sławomir Guzek, Sławomir Porada i Lesław Kuźniar.
W Urzędzie Gminy Trzebownisko wójt gminy Lesław Kuźniar podpisał umowę na roboty budowlane, polegające na budowie nowego placu zabaw przy przedszkolu w Trzebownisku. W ramach zadania budowa nowego placu zabaw przy przedszkolu w Trzebownisku.
Tegoroczny styczeń był najlepszym pierwszym miesiącem w historii lotniska. Tak wynika ze statystyk portu lotniczego Rzeszów-Jasionka. Obsłużono w nim prawie 62 tysiące pasażerów. Już wiadomo, że w sezonie letnim pasażerowie korzystający z podrzeszowskiego lotniska będą mogli wybierać spośród kilkunastu kierunków regularnych i czarterowych.
Dopytujecie nas, kiedy wrócimy do tematu podsumowania kadencji radnych i kadencji wójta gminy Trzebownisko. Prosimy jeszcze o chwilę cierpliwości. Tak, jak pisaliśmy, z prośbą zwróciliśmy się w styczniu. Zwracamy się raz jeszcze z przypomnieniem, prośbą, propozycją, by na naszych łamach podzielić się autorskimi podsumowaniami. Kadencja trwała niezwykle długo, bo niemal 5,5 roku, więc z pewnością był to czas, który można było bardzo efektywnie i efektownie wykorzystać.